Cześć, witam Was w kolejnym filmie na kanale Królicza Strefa. U mnie, jak to nie u mnie, dwa filmy z rzędu, dzień po dniu, to na pewno rzadkość. Tak jak napisałem na społeczności, że dzisiaj sprawdzimy sobie gniazdo tej samiczki wiedeńskiej szarej, ale żeby nie było za nudno i odcinek nie był za krótki, to najpierw sprawdzimy sobie przesyłeczkę z futerkowej, którą właśnie przed chwilą odebrałem z paczkomatu. Także zapraszam do oglądania. No i słuchajcie, nie jest tu tego jakoś super dużo, bo tak naprawdę zależało mi najbardziej tutaj na sandezji, czyli suchej dezynfekcji, która właśnie mi się kończy. No ale przy okazji dobrałem sobie również giga poidełko dla tego samczyka wiedeńskiego szarego, bo on tylko z tego poidła potrafi pić. Dotychczas miał chyba sześćset mililitrów, teraz dostanie jeden przecinek jeden litra, także starczy mu to na dłużej, nie będę musiał tego mu co chwilę odkręcać i uzupełniać. pięć kilo chlebka świętojańskiego, na dole wcześniej wspomniana przeze mnie sandezja. No i dobrałem również taką pakę kopru łodyga. Bardzo ładny, widzę tutaj zort, bo strasznie gruba ta łodyga, elegancki. No dobra, z unboxingu paczki to w sumie tyle, raptem cztery rzeczy, ale tak jak mówię, najbardziej mi tutaj zależało na sandezji. Dobra, przechodzimy do samiczki i liczymy maluszki. No i tak, mamy samiczkę. Ja sobie delikatnie sobie ponacieram łapki. Samiczkę sobie oczywiście wyciągnę. Jest to pierwiastka. Ja nie wiem, jak ona się zachowa. Samiczki, które u mnie już miały po jednym czy dwa wykoty, to mniej więcej wiem, jak się zachowują i mogę sobie grzebać, nie wyciągając ich. Ale przy tej tego robił nie będę. Także łapy natarte, ale ty jesteś spasiona, dziewczyno. Przekładam samiczkę do innego oczka i zaraz do was wracam. No i dobra, jestem z powrotem. Gniazdko. No ale sierści mogła narwać, powiem wam więcej. Dobra, wyciągamy te smyki. Zobaczymy, ile ich jest. Tak jak mówię, jest to pierwiasteczka. Jest pierwszy. Z tego co czuję, za dużo tego nie ma. Jest drugi.
Trzeci. Czwarty. Piąty. Szósty. No i siódmy. Także chyba mamy siedem sztuk. Sprawdzam gdzieś tutaj jeszcze. No w sumie tej sierści tutaj jest dość ładnie spód gniazda wyścielony. Także mamy tutaj ich siedem sztuk, więcej nic tutaj nie czuję. Jak dla mnie idealnie, idealny, idealny yy, wykot, idealny miocik, jeśli chodzi tutaj o ilość. Wracajcie do siebie. Smyki. Zobaczymy sobie jeszcze, czy one są. A, gdzieś brzuszki mają. Zobaczcie, tak to wygląda. Mamy siedem sztuk. Więcej tutaj chyba już nic nie znajdę. No, także jak najbardziej yy, zadowolony. Szkoda, że takich miotów nie miałem w niebieskich. No ale trudno, nie ma co narzekać, trzeba się cieszyć z tego, co jest. Dobra, idę po samiczkę. No i dobra, samiczka wróciła yy, sobie do maluszków. Zaraz dostanie porcję samego granulatu. Tutaj, żeby miała troszeczkę lepszą mleczność. Dam jej również tego kopru, który właśnie mi przyszedł. Tej łodygi, niech sobie też pochrupie. No i tutaj oczywiście trzeba będzie uzupełnić data wykotu wczoraj, dwudziesty trzeci. No i urodzonych siedem sztuk. Także moi drodzy, w tym odcinku to wszystko. Myślę, że było krótko, ale fajnie. Także do zobaczenia. Oby jak najszybciej. Pozdrawiam, cześć.